Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym odcinku na kanale. Mamy dzisiaj 6 zdrapek, dwie takie, 4 takie i te, i te były już na naszym kanale tutaj, ale nie w takiej szacie graficznej, nie miały takiej pięknej grafiki, zobaczcie. Tu gramy o milion i ta zdrapka była ostatnio chyba taka niebieska, czy tam taka zielona cała, a tutaj pojawiła się tak nagle znikąd taka grafika pięknych kwiatków wiosennych, czyli to chyba zwiastuje to, że nadchodzi w końcu w Norwegii wiosna. Jej! <laughs> Mam takie 4 sztuki, naprawdę urzekła mnie ta grafika, ta szata graficzna i od razu zabrałem 4 sztuki, żeby wam je pokazać. No i mam też taką, dwie sztuki. Takie były tutaj na naszym kanale w kolorze czarnym chyba, niebieskim i czerwonym być może, ale zielonych jeszcze nie było, dlatego tak postanowiłem sobie, że tak powiem, dwie nowe zdrapki w nowych szatach dla Was tutaj pokazać i zabrać i kupić. Kochani, króciutkie intro i drapiemy te zdrapeczki.
I love you every day. Let's take a walk. Please don't guarantee your joy. Nothing's wrong with crying.
Ok, przejdziemy do... Albo nie, zaczniemy od tych tutaj pięknych, kwiatowych zdrapeczek. Mega mi się one podobają, naprawdę. <laughs> Niby taka prosta grafika, a robi robotę. Słuchajcie, tutaj mamy tak, top premii 10 sztuk po milion koron nawet może być. Wow. I tu szukamy po prostu, mamy dwie gry w tym polu większym i w mniejszym i szukamy 3 razy tej samej kwoty. Mamy tak. Sprawdźmy, czy mamy coś tu razy 3. Na razie mamy 100 tysięcy razy 2. 25, 110, milion koron. O, i tego szukamy razy 3. I tu mamy, to jest właśnie ta top premia tutaj. Ale niestety mamy tutaj 50 razy 2, 25 razy 2 i w tym polu pierwszym nie wygrywamy ani korony. A sprawdźmy tu obok. Tu mamy też 1000, 50, 10, 10 i tutaj też pusto. Czyli pierwsza niestety pusta. Ale mamy jeszcze 3 szanse, 3 sztuki.
50, 50, 500, 100 tysięcy. Mamy 50. Mamy 50 koron. Juhu, fajnie. Ale szukamy dalej. Coś tu jeszcze może się kryć. Mamy 500, stuwa i 100 tysięcy. Ale to nic. Mamy tutaj 50 koron. Może jeszcze tutaj coś się kryje. 50, 50, 100 tysięcy, 100 tysięcy, 50 i milion. Patrzcie, mamy tutaj 100 koron. Jej! 50 i 50, czyli 100 koron. Tak de facto tyle, ile zapłaciłem za te 4 zdrapki. Czyli jedna zdrapka rekompensuje nam cały draping tych kwiatkowych zdrapek. Fajnie. Ale mamy jeszcze możliwość coś tutaj udrapać. Także szukamy dalej, szukamy dalej. Zaczęło się pięknie. 100 tysięcy, 25, 250. Szybko to drapnę, żeby nie przedłużać. 25, 25. Jej, kolejna zdrapka trafiona. Mamy już 75 koron trafionych dzisiaj. 75 koron. Dwie zdrapki trafione, jedna nietrafiona. Ale mamy jeszcze jedną, także fajnie. No zobaczmy, czy ta też będzie szczęśliwa. Milion 25. Milion po raz drugi. Trzymajcie kciuki, trzymajcie kciuki. To jest ten dzień. <laughs> Może. A, już myślałem, ale nie. Tutaj było jednego zera brakuje. 250, 500, 100 tysięcy, 250 i 500 po raz drugi. No nie, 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 nie. Tutaj akurat <laughs> się to nam nie udało. Mamy tutaj 50, 10 tysięcy, 250, 500, 100 i 50. Dobra, puściutko. Ta jest też pusta. Dwa pustaczki, ale dwa trafienia mamy i to nawet fajne. Dobra. Ale mamy jeszcze te zdrapki. Tutaj mamy łatwe drapanko, mamy 4 wygrywające liczby, no i szukamy je gdzieś tu poniżej. I też możemy trafić na mnożnik wygrany razy 2, razy 5, razy 10 i razy 20 nawet. A tabela wygranych wygląda tak. No dobra, no to szukamy tego szczęścia. Może trochę oddalę, bo to jest chyba lekko za blisko. No i sprawdźmy. Mamy 28, 41, 47 i 39. 42 obok, 8, 12, 30 37, a nie, to było 47, myślałem, że coś tutaj trafiliśmy. 43, 45 i 46 obok. A sprawdźmy. Tutaj się kryło 200 koron. I cztery ostatnie liczby. 38 to nie moja, też było bliziutko, mieliśmy 39, 17, 29, 29 też obok i ostatnia 18. Nietrafiona. I jeszcze jedna, ostatnia sztuka. Uwaga, uwaga. Szukamy. 33, 49, 31 i mamy 16. 39, nie moja. 15 obok. Sprawdźmy. Tutaj było 50 koron. 41 też nie moja. 22. 36 puściutko. 32 też obok. Tutaj była ta top premia 500 tysięcy, ale niestety nie moja. 47, 14 i ostatnie cztery liczby. Uwaga, 37 nie moja, 30 też obok, 35 nie moja i ostatnia, uwaga, uwaga, 48, nie, obok, nietrafiona i tu było 5 koła. Dobra, kochani, te zdrapki się nie spisały, te mniejsze troszkę lepiej. Tutaj trafiliśmy całkiem ładnie, tu mamy 70, tu mamy 100 koron, a tutaj mamy 25, czyli 125 koron mamy trafione. Dobre i to. <laughs> Także idziemy to wymieniać i kupujemy kolejne zdrapki. Ok, ja Wam dzisiaj już dziękuję oczywiście za uwagę i czekam na Wasze komentarze. Trzymajcie się, pozdrawiam, hejka!